Taśmowe spa dla samochodów powstaje w Gdańsku. To będzie pierwsza w Polsce myjnia tunelowa o długości aż 50 metrów. Jak to działa? Pytała na placu budowy Agata Zjawińska.
Jesteśmy na placu budowy w tym momencie, ale już za kilka miesięcy będzie działała tutaj jedna z najnowocześniejszych myjni samochodowych w Polsce. Czym ona różni się od tego, co już znamy?
Różni się na pewno tym, że ma duże swoje gabaryty, tak? Jest to największy obiekt w Polsce ogólnie i zarazem najdłuższy, tak? Bo aż 50-metrowy. Dużym atutem tej myjni jest to, że nie czekamy w długich kolejkach.
Pan zainspirował się myjniami, które funkcjonują już w Europie i postanowił pan to wprowadzić tutaj.
Korzystałem bardzo dużo, bardzo dużo właśnie z takich samych obiektów. 8 minut i samochód jest czysty, tak jak i na zewnątrz, tak i w środku. Nie ma tej możliwości rysowania tego lakieru z kontaktem ze szczotkami, tak? Bo na początku wjeżdżamy do naszego tunelu, obsłużeni jesteśmy przez naszych pracowników. Auto jest obczyszczone z tych wszystkich zabrudzeń z kamyczków. Najeżdżamy na naszą technologię. Jesteśmy ciągnięci przez 50-metrowy tunel. Najpierw idzie specjalna lawa. To jest piana puszysta, która ma rozpuścić ten całe zanieczyszczenie, te całe zabrudzenie w samochodzie. Wtedy mamy wysokociśnieniowe dysze rotacyjne 130-barowe, które te całe zabrudzenie, te kamyczki, które gdzieś tam się w tych zakamarkach jeszcze są, żeby je po prostu obczyścić i dopiero szczotka ma kontakt z lakierem. Następnym etapem jest woskowanie. Po tych wszystkich woskach mamy osuszenie samochodu przez 6 suszarek plus 4 na końcu szczotki polerujące. Problemem było to stworzyć w Polsce. Architekci, którzy się podjęli tego, też dla nich była nowość. Ta ranga podniesiona jest na bardzo, bardzo wysoki poziom.